Cześć, witajcie moi drodzy widzowie, ja jestem Kesaj. Witam Was w pierwszym odcinku na temat smartfonów. Cóż, ze względu na swoje doświadczenie pomyślałem, że zacznę nagrywać takie odcinki. Ale jeśli chodzi o szybkość takich odcinków, czy chodzi tutaj o częstotliwość, czy tak będzie szybko robiony kolejny materiał, niestety was muszę trochę zawieść. Dlatego kilka telefonów mam do naprawy. Jeśli ktoś się pyta, co to za telefon, to jest HTC Desire 300. Nie będę mówił, co z nim jest, ponieważ to nie jest mój telefon i ogólnie moja sprawa, co ja w nim robię. Dziś opowiemy o telefonie, który może zrewolucjonizować rynek flagowych smartfonów. Mowa tutaj o Zuk Z2 Pro. Nie wiem, jak dobrze się mówi. Zuk, Żuk. Wiadomo, chyba z kim się kojarzy żuk, ale cóż. Co to za marka? Zuk czy Żuk, nie wiem jak tutaj mówić, powiem, że po prostu Zuk. Zuk to jest chińska firma należąca do Lenovo. No wiadomo, Lenovo też jest chińską firmą. Teraz ujawnili oficjalnie nowy model smartfona, czyli Zuk Z2 Pro, który jest, jak patrząc na specyfikację, jest flagowym urządzeniem z bardzo mocną specyfikacją. Nigdy nie widziałem mocniejszej specyfikacji, o wiele lepszej niż to było na przykład w markowych smartfonach, na przykład od Samsunga, czy Sony, czy LG. No to mamy trzy firmy, od HTC. Nikt nie zrobił mocniejszej specyfikacji niż zrobiło to Zuk. Zuk Z2 Pro ma mieć nie tylko bardzo dobrą specyfikację techniczną, to ma być jeszcze mieć bardzo dobrą jakość wykonania. Render będziecie mieli albo z tej, albo z tej strony. Niestety mam za dużo materiału z tym, więc będę musiał używać telefonu. Korzystając z tego, że to jest nie tylko bardzo dobra specyfikacja, ale bardzo dobra jakość wykonania, to jeszcze jednak nie wszystko. Zuk, który należy do Lenovo, wykorzystała rozwiązania z laptopów z serii ThinkPad. Bo dzięki temu pod warstwą hartowanego szkła na tylnym panelu znalazł się element z tworzywa sztucznego, który ma chronić go przed stłuczeniem, absorbować siłę uderzenia. Zuk pochwalił się również bardzo małym obramowaniem wyświetlacza, które ma grubość jedynie 0,05 mm. Powiedzmy sobie o szkle, które jest na tylnej obudowie. Czy przypadkiem nie jest to chwyt marketingowy?
Ja się trochę zastanawiam, bo coś mi tutaj świta. Możecie mi zarzucać, że ja po prostu hejtuję czy co i tak naprawdę w tych laptopach z serii ThinkPad jest takie wzmocnione szkło, to jednak przypomnę sobie coś, co było jeszcze trochę gorące jeszcze niedawno. Może pamiętacie, że Lenovo przejęło Motorola. Niektórzy mogą kojarzyć Motorola Moto X Force. Otóż ten smartfon był flagowy. Jeśli chodzi o to, Motorola pochwaliła się, że wyświetlacz w Motorola Moto X Force, trochę skomplikowanie, więc trochę się język plącze, pochwaliło się, że wyświetlacz jest niestłukalny, czy jakoś tak, że w ogóle się nie stłucze ani nic. I cóż, po tych testach innych youtuberów tak naprawdę było. Nie stłukł się ani razu, nikomu się w ogóle nie stłukł, robiło się upadki. Jedynie co pękło, to obudowa właśnie te ramki. I tylko to. I ja się zastanawiam, czy to przypadkiem nie ściągnęli właśnie od Motorola. Ja się tylko tak zastanawiam, nie wiem, czy tak jest naprawdę. Może tak naprawdę ten Lenovo wzięło właśnie z serii ThinkPad te wzmocnione szkła, które korzystają w tych laptopach. Tego nie wiem, ale takie uważam, że może tak być, że po prostu pochwalili się, że coś mają w tym Lenovo, a może tak by naprawdę było, że ściągnęli te od panelów od Motorola Moto X Force. Teraz Lenovo Moto X Force. Powiedzmy o najważniejszym punkcie, specyfikacji. Zuk Z2 Pro został wyposażony w ekran Super AMOLED o przekątnej 5,2 cala. Super AMOLED jest właściwie produkowany przez Samsunga. Niewielu ludzi to wie, ale ja wam powiem, żebyście się nie zastanawiali, tylko od razu wiedzieli z moich ust. I cóż, muszę trochę zarzucić tutaj te panele Super AMOLED, ponieważ znając opinie i znajomych i pozostałych innych osób z YouTube'a, czy Facebooka, czy innych portali społecznościowych, wydawali mi opinie na temat tych smartfonów, które korzystają i mają w nich ekran Super AMOLED. Właściwie tutaj głównie o Samsunga chodzi, bo w smartfonach Samsunga wszystkie ekrany mają właśnie AMOLED albo Super AMOLED. I mają do zarzucenia właśnie w sprawie tego ekranu. Ekrany AMOLED wypalają się. I cóż, nie we wszystkich, rzadko się może to zdarzyć, ale to jest jedna z głównych awaryjności smartfonów Samsunga. Ekran Super AMOLED, czy też AMOLED. Dlatego tutaj podam Wam ten problem na tacy. Wypalanie, czyli po prostu nie widać, no po prostu zapala się Ekran oczywiście nie dochodzi na pewno do pożaru, ale po prostu na przykład jakbyście mieli jakby się wypalił amulet, to byście na przykład tutaj, to byście nie widzieli tej części ekranu. Coś takiego. Dalej. Teraz najważniejsze. Mózgiem tego urządzenia jest Qualcomm Snapdragon 820. Najmocniejszy procesor jak na teraz, z układem też mocno, najmocniejszym z układem graficznym Adreno 530. Współpracuje i to są już różnorakie wersje, czyli pierwsza wersja to jest z 4 GB pamięci RAM, LPDDR4 lub 6 GB pamięci RAM. Postawili też na nowsze moduły pamięci UFS 2.0, które mają pojemność 64 GB lub 128 GB. Główny aparat ma 13-megapikselową matrycę ISOCELL od Samsunga. A do tego wykorzystuje optykę F, mówię dalej, autofokus oparty na detekcji fazy, system optyczny stabilizacji obrazu oraz dwutonową lampę błyskową, chociaż dobrze, że jest dwutonowa lampa błyskowa. Przednia kamerka ma z kolei 8 megapikseli z pikselami o wartości 1,4 mikrona. Teraz coś o baterii. Zastosowana bateria ma pojemność 3100 mAh. I cóż, co by tu jeszcze powiedzieć? Można ją błyskawicznie ładować z wykorzystaniem technologii Quick Charge 3.0 Qualcomma. I cóż, co mógłbym tu powiedzieć o baterii? Tak. Można by powiedzieć, że telefon wytrzyma 2 dni bez ładowania. Coś tak mógłbym obliczyć. 2, 2,5 dnia. Tak to sprecyzuję. Jak będzie naprawdę, czy to będzie zoptymalizowane pod kątem tego smartfona. Wszystko się tu może zdarzyć, ale myślę, że tak 2,5 dnia, jeśli chodzi o taką baterię. Szczegółową specyfikację macie obok i tutaj mamy tak. To co mówiłem, ekran, układ, pamięć operacyjna, pamięć wbudowana, aparat główny, no i aparat przedni, bateria, sensory. Jest, jak tu pisało, jest 10 sensorów i tutaj piszę pulsometr, nasycenia krwi tlenem, UV, wysokościomierz, trzyosiowy kompas cyfrowy, trzyosiowy żyroskop, trzyosiowy akcelerometr, czujnik oświetlenia, czujnik zbliżeniowy. Błąd ortograficzny. No i moduł łączności to od tego procesora Qualcomm Snapdragon 820, no to 4G LTE, dwuzakresowy Wi-Fi, LTE 9 generacji, no i łączności to wiadomo, system Android 6.0 Marshmallow.
Z autorską nakładką ZUK? Noż ja pierdzielę. Jedyne jakie nakładki powinniście na pewno znać, no to TouchWiz Samsunga to na pewno, Xperia Sony, HTC Sense od HTC, Huawei, przepraszam, EMUI od Huawei. I kolejna autorska nakładka. Inne USB typu C 3.1, najnowszy typ wejścia micro USB, czytnik linii papilarnych UTouch. Czytnik linii papilarnych będzie umieszczony tak jak było na przykład w flagowych urządzeniach Samsunga, czyli przycisk pod ekranem. Jak każdy może zna użytkownik Samsunga, jest to używany przycisk Home. ZUK dodał również nowy skaner linii papilarnych, który obsługuje technologia UTouch, już mówiłem. Ma ono umożliwić nie tylko rozpoznawanie odcisków w czasie 0,1 sekundy, ale i korzystanie z gestów na czytniku, przesuwanie zdjęć, wysuwanie panelu powiadomień. Gdzieś już widziałem właśnie takie korzystanie z gestów. Nie pamiętam, z jakiego to było smartfona, mógłbym zaraz podać. Teraz powiem to, co mówiłem na początku. Ten smartfon najprawdopodobniej może rozwalić wszystkie flagowce, które zostały wypuszczone na ten rynek. Chodzi mi o kuszącą cenę. Sprzęt dostępny jest w kolorze białym ze złotymi akcentami i czarnym z szarymi akcentami. I teraz powiem, w jakiej cenie ten smartfon jest wyceniony. Smartfon w wersji z 6 GB pamięci RAM i pamięci UFS 2.0 128 GB pamięci wbudowanej wyceniony został na 2699, nie, nie polskich złotych, juanów chińskich. Ten urządzenie zostało wypuszczone w przedsprzedaży w Państwie Środka. Ile to w przeliczeniu na polski złoty? W przeliczeniu na polski złoty daje około 1580 zł. Jak na tą cenę to jest fenomenalna jakość do ceny. Różnica pomiędzy tym smartfonem a smartfonem Samsung Galaxy S7, cena jest dwukrotnie niższa. Smartfon Samsung Galaxy S7 jest warty około 3100-3200 zł. I co ja bym powiedział o takim smartfonie? Nie wiem jak wy, ale ja bardzo chciałem spotkać ten smartfon na polskim rynku. Kto by chciał taki bardzo dobry smartfon z flagowymi bebechami z taką ceną? No, praktycznie każdy. I cóż, jakość do ceny jest po prostu fenomenalna. Może być trochę w nieco wyższej cenie, wiadomo, podatki. No cóż, taki mamy kraj.
I cóż, mam nadzieję, że ten smartfon będzie tak samo dobry, jak tu podają właśnie w tych artykułach. I mam nadzieję, że będzie przez większość ludzi polecana. No, może jak smartfon nie będzie gościł na naszym polskim rynku, to mam nadzieję, że chociaż można będzie go zamówić. To już będzie bardzo dobra wiadomość. I cóż, dziś kończymy ten odcinek. W drugim odcinku będzie o aplikacjach multimedialnych. Pomogę Wam podać takie aplikacje, które mogłyby godnie zastąpić aplikacje, które macie od początku posiadania smartfona. I będą właściwie tylko jedna aplikacja, która bardzo godnie mogłaby zastąpić aplikację, którą nie możecie odinstalować. Więc na dziś to wszystko. Dziękuję. Jak mówię, łapka w górę i zasubskrybuj ten kanał. Trzymajcie się, Kesaj, cześć.